Wiecie, dlaczego Harry Potter to powieść? Fantasy, bo Rudy miał przyjaciół. <laughs> Jo, cię kręca. Co sądzisz o jedzeniu rzodkiewki? Dawno nie jadłem rzodkiewki. Wyjadłeś już michy y, z Logana? Dzisiaj nie jadłem z michy Logana, ponieważ Logan musiał być dzisiaj na czczo. Tak, dzisiaj nie jadł porannego, porannego posiłku ze względu na to, że ma chyba badanie gówna. I nie mówię tu o moim czacie, a o swoim kale, w sensie kale Logana, bo ma badanie y, kupy. Więc dzisiaj nie jadł. Więc ja nie, miałem, nie mogłem podejść z jego miski. Niesamowite. Jaki masz wzrost? Mam metr osiemdziesiąt pięć. Mam metr osiemdziesiąt pięć. Metr osiemdziesiąt pięć, waży siedemdziesiąt osiem. Tak jest. Proszę, obliczcie moje B M I i dajcie mi znak, czy jestem zdrowy. Idę dziś do barbera. Co powiedzieć, żeby mi zrobił taki kipisz na bani jak twój? Na Parysa, na Parysa. Nie obawiasz się śmierci? Nie, już nie, już nie. Za mało lata rozkminiałem. Teraz to można powiedzieć, że na nią kurwa czekam. Telewizor ci się jara. Oh yeah, jesteś zdrowym ciałem, ale przyjebany duchem. Wydaje mi się, że na odwrót, że jestem zdrowym duchem, a na pewno ciałem, że nie jestem taki zdrowy. Dzień dobry, jakie plany na dzisiaj? Bez planu. Moje życie to jebany freestyle. Jaki beat poleci w tle, tak napierdalam. Czemu ten zjeb Nitro jest dalej w necie? On nie powinien mieć zarzutów? Co ty wypisujesz, chłopie? Dlaczego, dlaczego miałby mieć zarzuty? Wiesz, nie każdego w necie trzeba lubić, ale jak widzisz w internecie może być każdy. Każdy może być w internecie, ale ciekawe pytanie, no, ciekawe pytanie. Wiadomo, na pewno Nitro jest e, osobą polaryzującą, budzącą skrajne emocje. Um, um, ja może nie oglądam jakichś jego rzeczy, ale pamiętam, oglądałem jego pierwsze telefony, jak wyzywał baby przez telefon. I oczywiście e, dzisiaj, z punktu widzenia e, dzisiejszego dojrzałego człowieka, na pewno nie były to e, rozmowy moralne i przyjemne, ale jak byłem mały, to mnie to w k***e bawiło. Ale chyba żadnego wyroku nie ma. Tak, tak, legendarne telefony. Potem wiesz, w internecie teraz każdy może być, wiesz, nie, wiesz, internet to jest, no nie oszukujmy się, to jest jedno wielkie gówno. Kiedyś w internecie wydawało mi się, że jak ktoś popełni jakiś błąd wizerunkowy, takie mocne faux pas, yy, była jakaś mocna afera, czy mocne, yy, jak to, dramy, no to kto, ktoś tylko przegrywał dramę, no to jego już nie było i ciężko było mu wrócić i raczej była łatka przyczepiona. Teraz wiesz, chłopy, co chwilę jakieś afery są, ten komuś matkę, ten komuś tego, ten ćpał, ten nie ćpał, ten komuś ukradł i na dwa, za dwa dni ludzie o tym zapominają, ze względu na to, że jest przesyt tego wszystkiego. Czemu pan przeklina? Co nie? Wiesz to, to jest, a, pytasz mnie? Stream jest, ma ostrzeżenie, że, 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 że są przekleństwa. Ale to jest wiadomo, to jest normalna sprawa, wiesz, kiedyś, mm, kiedyś tych gwiazd po prostu było mniej, teraz tych gwiazd jest więcej. Ale ja po prostu staram się zawsze mówić tutaj widzom now, nowym, no bo starzy widzowie są doświadczeni, wiedzą, z czym to się je, ale w szczególności nowym, młodym osobom, że internet to jest gówno, to bycie w internecie to nie jest nic widowiskowego, to nie jest nic wyjątkowego, czy to nie jest jakiś moment yy, glorii, chwały. Wydaje mi się, że na pewno dużo młodych ludzi przez te liczby Przez pryzmat tych liczb ocenia siebie i tak dalej. A to trzeba od początku, wydaje mi się, że powinna być jakaś edukacja w szkołach, żeby właśnie te, że, że te liczby nie są rzeczywiste, nie? To nie jest tak, że cię dziesięć tysięcy osób ogląda i dziesięć tysięcy osób jest twoimi fanami, cię kochają. Tak to nie, tak to nie wygląda. Ja mam dziesięciu widzów na Twitchu i mam schizy. To też tego nie kumam, ale to wiadomo, to tak jakieś środowisko. Ja może tego do końca nie kumam, bo ja jestem jeszcze z normalnego środowiska, to znaczy jak miałem dwadzieścia lat, to jeszcze nie wiedziałem, co to jest YouTube. Znaczy wiedziałem, co to jest YouTube, ale nie oglądałem go, nie, nie siedziałem, nie, no w sumie oglądałem, tylko nałogowo tego nie traktowałem jakąś, jakiejś zajebistej rzeczy, więc dopiero internetowy się stałem mając dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy lata, zacząłem coś tam nagrywać. Więc jakby mój okres dojrzewania przebiegł normalnie, <clears throat> jakby to można nazwać, poza internetem, więc ym, ym, no wiesz, jak to powiedzieć, no nie mam jakby takich urojeń tych internetowych, że wiesz, liczby są istotne, followersi i tak dalej. Ja tu przyszedłem, można powiedzieć, z osiedla. Dlatego wydaje mi się, że mi jest o wiele, wiele łatwiej tworzyć w internecie, ponieważ bardziej mi interesuje opinia, no wiem, jakiejś bliskiej znajomej, znajomego, kolegi, dziewczyny, chłopaka, brata, taty, niż osób w internecie. Po prostu szczerze mam to w piździe. Ale osoby, które zaczynają od razu, masz piętnaście lat i zaczynasz tworzyć w internecie, czyli nie wyszedłeś na osiedle i nie powiedziałeś czegoś ciekawego, e, nie referowałeś niczego w klasie, tylko dla ciebie pierwsze wyzwanie to jest internet. To wtedy może coś się w głowie pierdolić. Mam takie wrażenie. No, takie mam wrażenie. Ale to mo- moje odczucia, takie osobiste, może być dosłownie inaczej. Ale, ale wydaje mi się, że jakby ludzie zaczynali na podwórku, potem e, przed klasą by coś referowali, występowaliby w teatrzyku malutkim i potem zaczęli tworzyć na internecie, to wtedy ta adaptacja do krytyki byłaby o wiele e, przyjemniejsza, łatwiejsza, bo nawet nie, nieodczuwalna. Tak, tak mi się wydaje. A ja na przykład chodziłem na kółko teatralne, jestem dziewięć dwa, jestem rocznik dziewięć dwa, chodziłem na kółko teatralne i tak dalej, więc może, yy, wiesz, zesrałem się kiedyś w majtki, zlałem się w na klatce schodowej, więc te wszystkie poniżenia w mojej głowie mam za sobą, więc jak w internecie coś odpierdolę, to mam totalnie to w piździe, bo internet dla mnie to jest taki twór, tak naprawdę, wiesz, nie istnieje, nie jest materialny. Dobra, odklej, koniec odklejki. A, dobrze, co się dzieje na Twitchu? Mam jakiegoś rywala, Shini Waifu, która puszcza wołdy. Zrobiła sobie jakieś cycki narysowane. Ukradł mój pomysł. Też miałem być VTuberem. Ale niestety pożałowałem trochę grosza na robienie swojego awatara. No i muszę używać swojej twarzy. Ja pierdolę, mam tego dosyć. I kurwa, Rima jakbym ujarany był. Ej, rzeczywiście, to światło mi nie sprzyja. Widać mi wory pod oczami. A, przecież zająłem cztery wiadra o szóstej rano, zapomniałem. Ale nie, to światło mi nie sprzyja w chuj. Serio. Źle wyglądam. Ej, na poprzednich kamerkach zajebiście wyglądałem, nie? Nawet kurwa streamerki do mnie pisały i cycki mi wysyłały. A teraz wyglądam jak taki stary, garbaty staruch. Ej, serio, źle to wygląda. Bo światło atakuje mnie z góry i widzicie? Są... A co z walką na Fame Friday Arena? Odwołana... Tak, niestety odwołana jest ta walka. No ja nie będę walczył, może na śmietance będę walczył. Może na śmietance towarzyskiej, nie towarzyskiej, tylko bitej śmietanie. Ubiję komuś śmietanę, kurwa. Przyznaj się, że lepiej zobaczyć od Agusi. Kurwa, jest dwa tysiące dwudziesty trzeci, no jak można takie chujowe żarty pisać?
Ja pierdolę, no. Ja kumam, że masz piętnaście lat, jeszcze takie coś można zajebać, ale kurwa, no w takim... Co jest z wami, no? Myślałem, że my będziemy ewoluować. Wy kurwa oglądacie TikToki i jesteście ograniczeni umysłowo. Poczucie humoru na poziomie kurwa, nie wiem. Serio. Serio. Ich keine Blausen Stiefeln. Dostosowane do poziomu streamera. No na, na pewno, typie. Na pewno. Masz za to bana. Jak możesz takiego, jak takie głupoty pisać? Aż mi się mózg gotuje od tego, co czytasz. No, pff, mordzia. I ktoś, i, i myślisz, że ja jaką mam psy-, ja mam tytanową psychę. Tytanowa psycha, bo potem już nie da się wyprowadzić z równowagi. Ja sobie idę przez własne mieszkanie, moja kobieta czyści gówno psa, którego jej kupiłem, zasrane całe mieszkanie jest, a ja tylko się pod nosem uśmiecham. Uśmiecham się, odpalam fajkę i mówię, kurwa, ale dzisiaj fajny dzień. To jest życie, stary. Ale nie byłoby tak, nie byłoby tak, gdyby nie ciągły trening w internecie. Zaczęło się od yy, pracy w sklepie z suplementami. Dawno, dawno temu. Tam już stawiałem pierwsze kroki jako ninja psychiczny. W sensie, no wiecie, twardo psychiczny ninja. No twarda psycha, wiesz, o co mi chodzi. Czy masz windę u siebie, czy Logan śmiga po schodach? Po schodach zapierdala, dziesiątego piętra. Stream ze sklepu, to było piękne czasy. Piękne czasy. Wróciłbym, jeszcze raz bym to wszystko od nowa zrobił. Siedzenie w sklepie stu widzów. Właśnie będę jadł blanta i pił energetyka. Proszę, mam tutaj okaz zdrowia. Na chuj jarać blanta i pić energetyka. To, to tak jakbyś k***a wciskał pedał do przodu i do tyłu jednocześnie. No na chuj. Poczekaj. Może ja bym zrobił tak, że może pierwszego energetyka coś porobił fajnego, tutaj tego, zajęł babce jakąś torebkę, tu wyjął komuś gonga k***a na mieście i potem, żeby się wyluzować, zajepaliłbym boba k***a w jakichś krzakach. Ale ty to rozdupcasz totalnie system, nie? No, co ja będę robił, widzowie, dzisiaj? Kurwa mać, no pokręcę kidropem, pogram w grę, to po pierwsze po... wyzywają tą grę, a po chwili też mi się nudzi gra. Ja mam też straszny problem, że wszystko mi po chwili nudzi. I nie wiem, jakim cudem Logan jest miesiąc w tym mieszkaniu. On powinien po trzech dniach w diodzie siedzieć. R P, R P, nie wiem, no R P, no wiesz, R P jest taki problem, że ja dobrze gram w R P. <laughs> Lubię w to grać, ale ludzie są niedojebani. W sensie ludzie mnie cały czas tam śledzą w tej gierce, kurwa, gadają moim głosem i... W sensie jest to, w sensie jest to zabawne dla widzów, tak, żeby sobie kasę porobić na wyświetleniach, na reklamach, ale ja już chyba nie chcę mi się tego robić. W sensie ja mógłbym grać, wiecie, jak w R P? Z godzinnym dela- delayem. Z godzinnym delayem mógłbym grać w R P. Żeby, bo, wie, bo wie, w sensie, bo ja wiem, że to jest memiczne, że ghosterzy mnie prześladują. Ja się z tego y, śmieję, ale, ale no wiecie, że trochę tak jest i ludzie mnie tam tam śledzą, zagadują do mnie. Nie jest to takie naturalne, mnie to wybija z imersji i po prostu psuję to R P. Bo powiem wam, że fajne, naj, najfajniejsze R P to było wtedy, kiedy było to mało popularne u nas i się jaraliśmy tym. A kiedy ludzie z nas zrobili jakieś kurwa gwiazdy tego roleplayingu, to się tak kurwa nie chciało w to grać. Każdy siemanko, siemanko, wiesz, nikt nie ma jakiegoś polotu, rozkminy, nie kminie tego. R P jest takim dużym, można powiedzieć, sandboxem yy, dla wyobraźni, tak? Że można tu tyle rzeczy wymyśleć, ale nie wiem, dlaczego wszyscy wymyślali od nas coś. Nie wiem. Albo może ja jestem odklejony, kurwa, I mam wkrętkę, że wszyscy od nas odgapiają. Nie mam pojęcia. Ale dlatego myślę, że nie chcę grać w T R P. Bo wiesz, pierwsze kilka dni jest fajne, a potem dojeżdżają nas ci ludzie. Um, widziałem, że ja jak przestałem grać, to Piotrek grał w R P, fajnie mu szło. Naprawdę fajnie się to oglądało z tym grubszym Joe, ale widać, że pod koniec już go ludzie dojeżdżali. W sensie dosłownie cały czas do niego podchodzili, gadali i Piotrek już nie miał siły do tego. Więc, więc to jest R P. Jak będzie, to chyba dam sobie... W ogóle nawet nie, nie wiem, czy nie będę robił właśnie godzinnego delaya, albo po prostu nagrywał odcinki z R P. W sensie, że grał sobie w R P na offie i po prostu potem to puszczał. Um, bo to nie chodzi o to, że wiesz, że mi się, że ja nie wygrywam w tej grze, tylko żeby to było fajne do oglądania, wiesz, żeby to fajnie i mi się grało, i ludziom, nie? Oglądało. Kurwa, Liga Legend? Nie wiem. Stary, nie ma chyba już w co grać. Co robią inni streamerzy? Co robią inni streamerzy? Jankos se gra w ligę, bo on może, Rybson se gra w ligę. Oni mają piękne życia, nie? To jest właśnie zajebiste życie, bo on se odpali ligę i sobie będzie w nią grał. Nie musi pierdolić o jakichś wypadkach rowerowych. No no life, ale przynajmniej zawsze mają content, nie? A ja muszę tutaj ściągać gry. Kurwa, ile Rybson wydał na gry w tym roku? Nic. A ja już wydałem na przykład pięćset złotych na Starfielda, w którego pograłem dwa dni. Wyobraź sobie moje, moja twórczość, jaka jest kosztowna, trudna i niedoceniana. On płaci psychiką, a ty pieniędzmi. W lidze się płaci psychiką? No w sumie tak, jak trochę chciałem bardziej pograć, ale że, pamiętacie kurwa, tych pojebów, co przychodzili tutaj, jak, jak wbiłem tego diament? <laughs> Ale były jaja. Ale były jaja. To był taki jeden fajny okres, jak się tiltowały te dzieciaki tutaj z ligi. No. C S dwa meczyk? Nie na streamie, z szacunku, z szacunku do widzów nie, nie, nie będę streamował z C S a. W sensie, w sensie C S jest spoko, ja lubię grać w C S a i gram z chłopakami na offie bardzo dużo, ale na streamie jest takie to, nie wiem, czy to jest fajne. Ciekawe, kto wstaje o szóstej rano na poranek. Chyba te żule spod żabki, co właśnie idą po jakąś wódkę, sobie zobaczyć. Ludzie, co wstają do pracy? A no tak, bo wszyscy kurwa wstają o szóstej do pracy. Nikt nie robi na nocki. Kurwa, stary, no przecież różnie ludzie, różnie ludzie wstają. Ale wiesz, jak ktoś wstaje do pracy, ja mam taką wizję tego, że jak ktoś wstaje do pracy, no to wiesz, śniadanie, dzieciaki, żona, pies, kurwa, różne rzeczy się dzieją i tak dalej, a nie, nie, wiesz, ktoś ma na przykład na dziewiątą do pracy i wstaje sobie o szóstej i tak, a, przypierdolę sobie dwie godziny K S poranku. No raczej tak nie mają ludzie, no.
W ogóle jadę dzisiaj, o czym będziemy rozmawiać. Znaczy nie o tym, że ja jadę, tylko że...
Poza tym, w, w, o, ale taki żart, że aż się tu kinia zaczęła śmiać. Poza tym moim zdaniem, znaczy i moim zdaniem, u mnie wyglądało to tak, wiem, wiem, że to nie jest ogólnie higieniczne, co teraz powiem, etyczne i moralne możliwe też nie, ale ja miałem tak, ja to miałem od podstawówki, od tego, że ja, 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 ja wstawałem, ja wstawałem, myłem zęby, ubierałem się i wychodziłem. Naprawdę, po prostu. I u mnie tak to wyglądało do dwudziestego trzeciego, czwartego roku życia, że ja się myłem na noc, wiesz, po całym dniu się myłem na noc, przed snem, no i, i ja, przed, ja już miałem, ja byłem spakowany do pracy, czy tam szkoły, czy czegoś tamkolwiek. U mnie to wyglądało tak, że ja się pakowałem i na siłkę, i do pracy, bo chodziłem na siłkę przed pracą, tak?
Więc miałem tą torbę przygotowaną, wszystko było gotowe. Ja nawet miałem coś takiego pojebanego zrobionego, że ja miałem już nasypaną przedtreningówkę do shakera. Shaker był otwarty, obok było wieczko i woda już leżała. I ja się podnosiłem, wstawałem, myłem zęby, ubierałem się już w drodze, zalewałem przedtreningówkę, zakręcałem i wychodziłem. I, i, i ja tu tylko nie wymyślam. Ja sześć siedem minut, jak Boga, matkę kocham, ojca, cały Prokocim nowy, ja po sześciu siedmiu minutach od obudzenia się szedłem już z tą torbą na, na przystanek. I często miałem ropy w oczach, i, i wiesz, często, k***a, wiesz, rozdupcony taki, ale szedłem, ale szedłem i działałem. I działałem. Jeszcze może jak, jak jeszcze jak chodziłem do szkoły, to rzeczywiście miałem dłuższe włosy, to se, czasem szybko je ustawiałem na żel. To rzeczywiście troszkę mnie tam czas, kurwa, troszkę więcej czasu miałem, nie? A normalnie sześć siedemdziesiąt minut wypierdalałem. Dlatego dzisiaj jestem tu, gdzie jestem, widzowie. To, i to był najlepszy poranek, to był mój najlepszy poranek. Tak, włosy na żel, tak, tak. No to nie, to, to było gimnazjum, to stawiałem włosy na żel i to rzeczywiście dłużej wychodziłem z domu. Ale jak już byłem w pracy, wiesz, kumaty, byłem wariat, wiesz, tu włosy na bok, idziesz i tak dalej. Więc, więc moje poranki wyglądały tak, że bardzo szybko e, wychodziłem. Szy-, szybko, szybko działałem. Teraz bez układania włosów to w trzy minuty wychodzi. Tak, też mi się tak, no teraz to w ogóle od kopa. Bardzo szybko potrafię się zebrać. Listerine zamiast szczoteczki do zębów. O, to Listerine to dla, dla bogaczy. To dla bogaczy. Czy srałeś w autobusie? Nie, no to srałem w domu, wiesz, o co chodzi. Ale czasami tak bez srania z rana, nie? I dojeżdżałeś sobie do pracy. Ja akurat miałem taką fajną pracę, że, że pracowałem w sklepie i, i, i szedłem sobie wysrać się w galerii handlowej, tak? Bo w galerii był kibel. I zawsze chodziłem do kiblo, dla kibla, do kibla dla inwalidów. Tak jest, no bo zawsze można było się zamknąć, jak król się poczuć, siąść na tych barierkach, tak. I zawsze jak wychodziłem z tego kibla, to udawałem, że kuleję, żeby nikt się do mnie nie przysrał, nie? Ale to wiesz, to był taki kibel pracowniczy, kibel pracowniczy. A ciekawostką było zawsze, że jak chciałem, jak było zajęte i czekałem, to zawsze wychodził widz z czatu tego kibla, z Twitcha, no. Ciekawe, ciekawe to było. Fajne to było, fajne było. A miałem takiego, takiego ziomka, chyba teraz już to mogę powiedzieć, bo to było dziesięć lat temu, że mój ziomek brał koc do tego kibla dla inwalidów, przychodził na dziewiątą do pracy i spał w tym kiblu dwie godziny. Serio. I, i wiem, że to brzmi naprawdę w sensie kurwa mać, ale on to robił, on to robił. On zawijał sobie koc, otwierał sklep, otwierał sklep, wszystko było, zamykał, kluczyk, wiesz, o dziewiątej, wiesz, o dziewiątej w poniedziałek kto ci przyjdzie po suplementy, nie? I kurwa wchodzi do kibla, zamykał, pościel, cyk, pyk, dwie godzinki, budzisz się o jedenastej, wracasz i tak dalej. No. Takie były czasy. Piękne, piękne czasy, piękne. Tak jest. Ale no, tak można powiedzieć, ja, ja zawsze, zawsze będę przypominał sobie tą historię, że jak chciałem mieć pracę taką poważną, no to wiadomo, pierwsze to były jakieś ulotki, nie ulotki, magazyny, nie magazyny, ale taką pierwszą poważną powiedziałem sobie, chcę mieć ubikację, chcę mieć ubikację w pracy. Bo ja miałem tak, że jak się denerwowałem czasem, e, no to mi się srać chciało. Często w ogóle miałem jakiś problem z żołądkiem, nie? Jadł, jadłem szybko, nerwy i tak dalej. Pomyślałem sobie, chcę mieć pracę, gdzie jest kibel, żebym mógł się w każdym momencie wysrać. No. I dzisiaj zobaczcie, gdzie jestem. Zobaczcie, gdzie mnie to doprowadziło. Ech, niesamowite.
Kibel musi być, jasne. A S F D oni przypadkiem rtęć nie dodają do kreatyny? Tak, oni dodają rtęć do kreatyny. Normalnie Aga ostatnio sypie kreatynę, wali sobie k***a bombę, nie? Bo moja dziewczyna trenuje. No moja dziewczyna to ma lepszą formę ode mnie, sto razy, to przyrzekam wam. I nagle, jak k***a z bicza strzelił się w termometr zamieniła. I rtęć była w środku. Dobra, to było chujowe, to było chujowe. Wy, wy, wysuń, usuńcie to, tego nie powiedziałem. K***a, miał być śmieszny żart, ale nieważne. Nie ma już rtęci w termometrach? Ha, bo pewnie cała jest w kreatynie! Kurwa! Wybrnąłem, wybrnąłem z tego. Ale kto, kto, kto nie oglądał y, ostatnio okładki Faktu, tak? Było tak, było tak, nie? Zawsze, pamiętam, był taki sklep na Prokocimiu Jaga. Tam zawsze były niemieckie pornosy. Oj, kurwa, łapy dwie zdarte były. Normalnie przy witrynie waliłeś konia. I było, było. I, i normalnie mistrzowie marketingu w tych sklepach robili tak, że ten Fakt kładli tyłem, że było widać te cipy. Te wiecie, nasty bitches. Nasty to znaczy obrzydliwe kurwy, nie? W ogóle też dziwnie brzmi. Ale to jest... W ogóle ci raperzy nawijają. Nasty bitches. Ale to jest obrzydliwa dziwka. Zobacz, jaka ona jest obrzydzająca, kurwa. To też jest w ogóle to, to słowotwórstwo, to wszystko jest niesamowite, ale ogólnie efekt obrzydzenia e, plus efekt, e, jak to się nazywa? No, jest to e, poniżenie, tak. Więc aspekt poniżenia i obrzydzenia jest bardzo mocno powiązany z seksualnością i z podnieceniem. Tak jest. Poniżenie, podniecenie na tych samych, można powiedzieć, neuronach stąpają. Ja jestem po studiach psychologicznych i lubię sobie oczywiście lawirować między tymi tematami, ale taka jest prawda. Więc delikatnie, wiecie, poniżenie, ty dziwko, klaps jej w pysk, wiecie o co chodzi i iś, iś, iś. Tak przynajmniej w pornosach jest, nie? To tak nie jest tak? Co u Logana? Nie mam pojęcia, musisz go spytać. Ja też z nim za dużo nie gadam, raczej robię do niego ciki, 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 ciki. Póki co macha ogonem, dużo je, urósł bardzo dużo. Jest okej, wczoraj był na streamie, możesz sobie zobaczyć.
Życie śliskie jak jebane salamandry. Jakaś panna patrzy, a w usta miała zastrzyk. Ja, że chcę mieć ten gotówki, no to wcale dziś nie zasnę. Nie wiem, co jest jasne, bo stare w okularach. Pośród ludzi marznę, choć mała mnie rozpala. Jak kara dla wiedźmy przyłapanej na czarach. Jak gibon po długiej przerwie od jarania. Ja, że już nie jaram, no to poje...